Siemaneczko, z tej strony Bas. A ja witam was w pierwszych informacjach kanałowych. Nie, nie, to nie gameplay z GTA. Ja sobie tylko tak włączyłem, żeby coś tu było, żebym sobie jechał, będę sobie jechał tym oto, to jest chyba Gauntlet. Ale to jest mało istotne, GTA może kiedyś nagram, jak będziecie chcieli. Jak będziecie chcieli, to mogę nagrać. Albo jak mi się przyjdzie taka ochota, że nagram GTA. Ale dobra, dzisiaj nie o tym. Mają być krótkie informacje. Chodzi o to, że jakąś pół godziny temu czy godzinę temu siadłem do nagrywania pierwszego odcinka z Tomb Raider 3. Tak, wiem, na zapas, szybko i tak dalej. Wiem, wiem, ale mam dosyć taki napięty grafik i na wakacje i muszę ponagrywać trochę. Zwłaszcza na ten pierwszy początek. I no to pomijając ten fakt, nie? Nie wiem, czy ja komuś pisałem już, czy nie, ale chodzi o to, że... O kurwa, ktoś tu kogoś potrącił. Ja wam pisałem komuś chyba, albo po prostu mówiłem na tym odcinku, którego nie wrzucę, bo go już w sumie usunąłem, bo tam niewiele co było pocięte, no nieważne, zaraz, dobra, bo się gmatwam. Pierwsze informacje jest takie zagmatwane. Chodzi o to, że no tam Tomb Raider 3, jak patrzyłem sobie już dawno, dawno, jak będzie się nagrywać, to tam rozdzielczości patrzyłem, no i niestety rozdzielczości jak się zmieniało, to wypierdzielało grę. Jak i cokolwiek się w rozdzielczości na gorszą tam 200, 120 na coś tam, czy tam HD, jakąkolwiek, to po prostu się kliknęło, czy tam w ten Lara House, żeby sobie, wiecie, sprawdzić sobie, jak to się nazywa? Sprawdzić sobie, a macie. <laughs> Sprawdzić sobie, czy jak się steruje i tak dalej, bo tam są te nowe bieg i kucanie. To jak się klikło, wypierdzielało, czy tam w grę się klikło, w nową grę, to też od razu wypierdzielało. No to dobra, no to byłoby kwadratowa tam 800 na coś tam. Trudno, no tak była chyba cała seria Tomb Raider 1, która dosyć dobrą popularnością się cieszyła. I to jest nieistotne. No dobra, trudno, kwadratowe. Pal licho. No i dzisiaj sobie odpalam właśnie, mówię, a nagram sobie, mam chwilę, nagram sobie pierwszy odcinek, może nawet dwa mi się uda nagrać pierwsze odcinki. No i wszystko fajnie, no poza tym, że sobie wiecie, no jak to ja nie ogarniałem za bardzo i się trochę nawkurzałem, ale nie jakoś super bardzo, troszeczkę, nie? To już pal licho.
No i tam 15 minuta, znaczy tam była 20 minuta nagrania, ale chyba jakby tak policzyć jakieś tam cięcia, bo tam początek, jakieś tam ustawianie głosu z tym i tak dalej, bo to nie nagrywane OBS-em, bo ten OBS nie uchwyta takich gier, bo one chyba są na Integrze. No nie korzysta z karty graficznej Nvidiowej, tylko z Integry. Nieważne, no to są, dobra, za dużo nieważne, ale martwię się, bo sobie nie napisałem na przykład czy coś takiego, co mam powiedzieć, tylko po prostu sobie włączyłem GTA i mówię, nagram TT. Nagram takie informacje, bo chodzi o to, że po tych 15 minutach takiego żywego odcinka wypierdzieliła mi się gra. Stwierdziłem, że to może być przez gammę, bo zmieniłem gammę, bo tam domyślna jest 3, a nic nie było widać prawie. No to na 5 zmieniłem w grze. No to pomyślałem, że to przez gammę. Mówię, dobra, trudno. Włączam ten, wczytuję sobie grę, nie? Włączam od nowa nagrywanie, oczywiście dźwięk ten, oczywiście tutaj zakręt zrobił jak debil, ale ten dźwięk został i tak dalej, nie? Sobie wszystko ustawiłem, no i nie wiem ile pograłem. Już nie ruszałem gamy, bo stwierdziłem, że pewnie i jakiekolwiek ustawienie graficzne, zmiana wypieprza grę, a sprawdzałem, znaczy szukałem przed tym jeszcze jakieś patche wgrywałem i tak dalej, które totalnie nic nie dawały, bo to samo się działo w przypadku grafiki. Sprawdzę jeszcze tylko, czy w przypadku normalnej gry też tak się dzieje. No i po tym czasie, po 5 minutach, kurwa, od tego crasha, wywaliło mi się znowu. No to ja już mówię, pierdolę, nie robię, nie? Mówię, no dupa, dupa. Nagram najwyżej właśnie takie informacje, zapytam się jeszcze, poszperam po necie. No i właśnie tam sobie na szybko sprawdziłem po necie, czy jakieś są inne patche. No i generalnie to cały czas jest ten sam patch, który miałem, no to sobie go znowu zainstalowałem. Sprawdziłem sobie, pograłem może też, nie wiem, z 6-7 minut. I to samo, znowu wypierdzieliła. I wydaje mi się, że to może być niekompatybilne z dziesiątką, aczkolwiek no niekoniecznie. Niekoniecznie, ale możliwe. No to oczywiście to jest ta Steamowa wersja, no i teraz jest sprawa taka. No póki co nie wiem, co z tym zrobić, więc no raczej po Outlaście Whistleblowerze nie będzie Tomb Raider 3. No to już jest jakby logiczne. Patrzcie w ogóle, jaki ładny widoczek, bo ja tu w ogóle myszką nie ruszam, nie wiedzieć dlaczego, macham łapą tylko, a nie pokazuję widoków.
No i dalej tego nie będę <laughs> robił pewnie. Dobra. No i na pewno nie. No i to jest... Myślałem, czy by jakiejś nowej serii nie nagrać, którą i tak bym chciał. Znaczy chodzi o to, czy nie Outlasta 2 akurat od razu. Ale w sumie teraz tak po przemyśleniach podczas tego pierdolenia swojego, ja stwierdziłem, że pierdzielniemy sobie Outlasta 2, bo ja w tą grę jeszcze nie grałem. I jestem bardzo jej ciekaw, a już ją kupiłem jakiś czas temu na przecenie, ale czekała ona na swoją kolejkę w nagrywaniu. No niestety jestem taką osobą, że jak sobie coś poukładam, to musi iść po tej myśli, poukładane, bo jak nie idzie, to jest dziwnie. Po kolei, nie? Więc nie będziemy sobie robić dziury między Outlastami, tylko sobie od razu pierdzielniemy dwójeczkę. Ale sprawa jest taka, że tak, mam już Outlasta i Outlasta Whistleblower nagranego. Dokładnie. Nie <laughs> zmyślam. Chodzi o to, że może wy wiecie, co można zrobić innego. Nie wiem, może się znacie, osoby zainteresowane na moim kanale. No Max, ty albo Nado, albo ktokolwiek to ogląda, a zazwyczaj się pewnie nie udziela. Bo ktoś tam jeszcze ogląda poza wami, nie? Poza osobami, które znam jeszcze. Właściwie osobą, którą znam. No. Więc serdecznie was wszystkich pozdrawiam <laughs> oczywiście. Ale do klub wypowiedzi, że może ktoś wie, co można by było jeszcze z tym zrobić, żeby to zadziałało. Bo nie ukrywam, że no, drewnianość Tomb Raiderów tych 1, 2, 3 odpycha. Ale dwójka była całkiem ciekawa. Jestem ciekawy tej trójki. Jak atakują? Uja atakują. No nie, no serio. Ach, idźcie w piździec. Chodzi o to, że... Kurwa, policja. No to teraz się nie będę umiał skupić na gadaniu. A już pierdzielę 8 minut aż. Dobra, bo tu mam helikopter, sobie helikopter wezmę i spierdolę im. Chyba przestrzeliłem. Dobra, nieważne. Chodzi o to, że może macie jakąś wiedzę, albo też mieliście podobny problem na Windowsie 10. Nie wiem, może chodzi o jakiś jakieś sprawy związane z podzespołami mojego komputera. Nie? Ale wątpię, bo to powinno... No to zabiją mnie, zanim ja wystartuję. Bo może chodzić o to, że... Ale kurde, ale z drugiej strony... Bym sobie teraz nie nacisnął ten, bo na numpadzie mam skróty do <laughs> OBS-a.
Żeby teraz nie... Co ja chciałem? No i widzicie, kurde, mogłem nic nie... Ale to by było nudne, jakbym pierdolił do czarnego ekranu. No. Chodzi o to, o co chodzi? A, że może coś takiego, no nie mam bladego pojęcia, o co może chodzić, bo jakieś patche, ja to próbowałem te wszystkie jakieś fiksy, patche, nie patche. Niektórzy jakieś tam problemy z wersją CD mieli, a ja mam tą Steamową, więc no... Nie wiem, może wy się bardziej od tego... O, już, więc można lądować. Wy się może lepiej znacie ode mnie na tym, albo mieliście jakiś taki problem i wiecie, jak go rozwiązać, więc stąd te informacje, plus to, że no zakładam, że tak samo jak ja chcieliście zagrać w tego Tomb Raidera, znaczy zobaczyć, ja zagrać, więc no tak z szacunku do was postanowiłem nagrać, więc no na razie nie będzie Tomb Raider 3, jak się uda cokolwiek z tym zadziałać, to Tomb Raider będzie. No i zachęcam faktycznie, jak macie jakieś albo pomysły, albo wiecie, co może być nie tak, to proszę was o no napisanie mi w komentarzu, o co może chodzić, to ja spróbuję, nie? Spróbuję i odpiszę, <laughs> czy się udało, czy nie. Wtedy. No najwyżej, no jak nie uda się, no to zrezygnujemy z Tomb Raider 3. No już przez to, że nie działała w ogóle Tomb Raider 4, to zrezygnowałem tak już poza ten ogólnie z nagrywania Tomb Raider 4 i 5, no bo bez czwórki piątka jest bez sensu trochę. Aczkolwiek jak tak oglądałem Unado, no to ona tak ma się tak nijak do końca do ogólnej, nie? Do ogólnego rozrachunku 1, 2, 3, 4 Tomb Raiderów. No i tak się tak mają do siebie tak, no nie do końca, nie? Ale widać ten progres w rozgrywce, bo na przykład mamy cały czas coś dodane nowego, nie? W Tomb Raider 3 jest to sprint i kucanie, w ogóle tam moczary jakieś, bagna, ja prawie się utopiłem, więc w ogóle śmiesznie. Więc w ogóle śmiesznie wyszło. Więc no nie wiem, no wiem, że się powtarzam, trochę nieogarnięty jest jak każdy mój gameplay ten informacyjny, ale chcę, żebyście dobrze zrozumieli, Dobra, no teraz to tak zabrzmi, jakbym was miał za debili. Nie, nie mam, bardziej siebie mam za debila przecież. Nie, chodzi o to, żebyście zrozumieli, że to nie jest takie, że olałem to, olałem was, olałem tą Tomb Raider trójkę, bo nie olałem. No, czy na pewno byłoby mi wygodniej nie nagrywać, bo nie jestem dobry w graniu w tą grę, a mam w moich planach jeszcze kilka innych gier, które posiadam, znaczy kilka. Będzie z 10? Może być z 10, które chcę nagrać, bo niektórych nie chcę nagrać, bo są paździerzami lekkimi, albo nie chcę się ich drugi raz przechodzić, bo były trochę takimi paździerzami, takimi trochę drugimi Enemy Front, albo po prostu nudne były, albo takie jakie. Więc tak sprawa wygląda. No, zachęcam do komentowania faktycznie, jeśli macie jakieś pomysły. No i co? No i zachęcam was do innych serii, no i do Outlasta dwójki, który będzie po Whistleblowerze, niestety zamiast Tomb Raider 3, chyba że się uda do tego momentu ogarnąć ten błąd, ale raczej zacznę sobie już powoli dwójkę Outlasta nagrywać, bo jakby nie patrzeć, Whistleblower w przyszłą sobotę wychodzi. Tak wam zaspoileruję, bo 10 odcinków jest zwykłego, a Whistleblower ma chyba z 5. No takie spoilery <laughs> wam dam, kto obejrzy, ten wie, ten będzie wiedział. No, więc ten mój zapas tych 2 tygodni, ja potrzebuję trochę większy teraz zapas, właśnie takich 3 tygodni, jest zachowany. Więc sobie myślę, że w tym tygodniu, może w weekend nagram jakieś 1 czy 2 odcinki. No nieważne, ale to jest akurat nieistotne, po prostu jak macie jakieś pomysły co do trójki, to wysyłajcie, jak nie, no to bardzo was przepraszam, bardzo jest mi przykro, że nie będę mógł nagrać trójki dla was. No i tyle, no. Mogę was tylko przeprosić, siebie przeprosić. <laughs> Nie wiem w sumie czemu siebie. No siebie przeprosić, bo nie wiem, co z tym zrobić, a bym chciał. W ogóle ten motor tak pierdzi jak piździk, a nie jak motor. No trochę tak wygląda jak taki piździk. A przepraszam, motocykl. Niektórzy się oburzają. Pewnie motocykliści. No ja motocyklistą nie jestem, na motocyklu chyba... No czy jako kierowca chyba w życiu nie jechałem. No chyba nawet na piździku. Wolę zdecydowanie w GTA jeździć samochodem. No dawaj, dawaj, wyłączaj to. Nawet jakimkolwiek.
Nie wiem. Chyba tyle. No może jakimś widoczkiem, żeby tak nie urywać filmu w końcu. Na końcu. No informacje zrobię, cały playlistę do tych informacji, jakby się coś jeszcze urodziło, więc żeby potem mieć jakby jakieś odniesienie. Ale no cóż. Pomyślcie, jeszcze też coś pokombinuję, ale coś czuję, że będzie lipa, nie? Ale jak coś, to piszcie. Piszcie w komentarzach, będę czytał każdy. <laughs> Zresztą jak zawsze odpisywał. Trochę się tak to brzmi, jakbym myślał, że mam... No nieważne, nie wiadomo ilu widzów i nie wiadomo ile komentarzy dostaję. Ale dla mnie każdy jeden widz jest ważny. Te 12 subskrypcji, każda jedna jest dla mnie ważna i nawet widzowie, którzy sobie tak wbijają zobaczyć na chwilę, też są ważni. Każdy jest dla mnie ważny, bo to znaczy, że ktoś to ogląda. Jest mi bardzo miło, że ktoś ogląda moje wypociny. Dobra, tyle z mojej pogadanki, bo już pierdolę 16 minut. Miałem powiedzieć o Tomb Raider 3, a powiedziałem o wszystkim. Może mi brakuje tego odcinka właśnie, że go nie nagrałem do końca. Ach, no dobra. Tyle z mojej strony. Ja wam bardzo dziękuję za, <laughs> że tak powiem, uwagę, że wysłuchaliście mojego pieprzenia. Mam nadzieję, że w miarę jasno powiedziałem to, co ująłem to, co akurat chciałem, czyli odnośnie Tomb Raider trójki. I tutaj może <laughs> na tym placu zabaw o, jako że jesteśmy, mamy się bawić, to bawmy się <laughs> na placu zabaw w kasku. <laughs> Oczywiście, żeby było bezpiecznie. No nic, życzę wam miłego weekendu. Jak kto ogląda tego, zapraszam na jutrzejszy i pojutrzejszy i tam dalej The Forest, bo w sumie trochę się dzieje. Jakby nie patrzeć. Finalnie. No i co? No zapraszam do innych odcinków. Oglądajcie i udzielajcie się, jak macie ochotę. A co do Tomb Raider 3, komentujcie i dajcie znać. Ja też wam będę najwyżej dawać znać pod tym filmem w komentarzu. Dobra. Tyle, bo się rozgaduję jak porąbany. Dajcie mi, kurczę, mikrofon i wolną jazdę, grę, której ten, to się rozgadam jak porąbany. Naprawdę.
Ach, dobrze, że... A widzicie, jak nagrywam The Foresta, to się tak nie rozgaduję, ciekawe. No nie wiem. Dobra, dobra, tyle, bo ten gościu nam już się tu nie bawi. A, siach! Jak on miał Franklin. Dobra, siach. Dobra, dobra, dzięki, dzięki, dzięki za uwagę. Elo, elo.